Szczęść Boże! Witajcie kochani w poniedziałek wieczorem, a w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi nam, że ten, kto miłuje Boga, zachowuje Jego przykazania. Ten zaś, kto nie miłuje Pana Boga, nie będzie zachowywał Jego przykazań. Warto sobie zadać dzisiaj pytanie, czy ja miłuję Boga? No właśnie, <laughs> czy wypełniam Jego przykazania? Bo to jest proste przełożenie, o którym mówi Pan Jezus. Nasza miłość wobec Jezusa sprawdza się w wypełnianiu przykazań, które On nam zostawił. Co więcej, Pan Jezus mówi nam, że ten, kto miłuje Boga, kto wypełnia Jego przykazania, ma tą łaskę, że przychodzi do Niego Chrystus i objawia Mu wszystko, objawia Mu siebie, że może Go poznać, może Go doświadczyć, może Go spotkać. Dlatego zachęcam Was dzisiaj do ufnej modlitwy, do prośby o wierność Bożym przykazaniom, o umiłowanie Boga, o tą łaskę miłości. A kiedy podejmiemy próbę, podejmiemy walkę, kiedy podejmiemy trud nawrócenia, walki o wierność Bożym przykazaniom, wtedy przyjdzie do nas Chrystus i da nam wielką nagrodę, swoją obecność, relację z samym sobą, relację pełną miłości, która napawa radością, miłością i pokojem. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.